Wiecie, co jest najlepsze? Czy wy wiecie, co jest najlepsze?
Jakie wino pijesz? Jakie wino pijesz?
Dokładnie! Czerwony, półwytrawny. Tak! Mam dwa telefony, bo z rana na ulicy jeden. Przepraszam, przepraszam. Odpaliłam się.
Zorientował.
No stoją, kurwa, obok.
Możemy cię przenie, przewieźć. <laughs> Jak chcę.
O, panie sierżant.
Proszę?
E, nic, zamknij okno, zamknij.
O,
Jarosław?
E, co państwo robią?
No, bie, bierzcie ją.
Z cztery zero osiem.
Aha, dobra, zapraszamy.
Panie sierżant?
Niech się znajdzie.
Jarosław?
Tak?
Ona przegapiliśmy.
Dobrze, Jarosław, dobrze.
Panowie jadą spokojnie, tak? Miłego wieczoru.
Jasna sprawa, miłego.
No dobrze, no.
Jasna sprawa, miłego. Dobrze, Jarosław.
Przyjmuję. Cioćka tam jest?
Jest.
Ciocia?
<clears throat> Panie poruczniku.
Jezu, przepraszam.
Cześć, w krzeczku. Wayne? What the fuck? What the fuck?
Ale jesteś pojebana, Alice.
Co?
Pojebana jesteś.
Nie mów tak.
Podnieca mnie to.
Co, kurwa? No.
Ona ci nie odpowie, to jest niemowa.
Jak nie mowa?
Nie ty! No ona nie mówi.
Ty, no ale chyba wie, jak rybki otworzyć, czy nie?
Ona po... On... No ale ona po migowemu. Jak ty chcesz to wiedzieć?
No to po migowemu spierdoliła, kurwa.
Jak ty chcesz to wiedzieć?
Co to jak wy mówicie po, po migowemu? Co to znaczy, jak ktoś spierdala po migowemu? Ty weź przestań ćpać, co? Jesus, brzmisz jak foka po odwyku, uspokój się.
NANI?
Anet, wstawaj!
Boka podwyku.
Anet! No Werem, widzisz? Widzisz, jak to jest?
Panie sierżant, wyrównać!
No w chuj ci w dupę! Znaczy, jesteś moim moderatorem, ale tak. Mhm. Wyrównuję, jak jeszcze nikt mi w życiu nie wyrównał. Przepraszam.
Nie, nie, nie płaciłem w ogóle. To wiele takich kobiet y, poznałem właśnie, że wskakiwały do samochodu od razu.
I co potem?
A to co? Że się domyśl.
Aha, no dobrze, naturalnie, tak.
Tylko później dostałem zakaz zbliżania się do przedszkoli.
Proszę?
Nie wiem czemu.
O, jest piękna.
Yeah.
Baby, Suzii. Ajaj, wiem, co ty lubisz. Jajaj, wyjdź ze mną na randkę. Jajaj, hej, piękna Suzii. Jajaj, chodź ze mną na randkę. Jajaj, Wejdź
Na randkę. Weź, weź.
Zapisz ten numer.
Baron, zapisz.
Jajaj.
Ja bym jednak nie.
Odbierz tego kwiatka. Hej, Suzii. Czy odbierzesz kwiatka?
No dobrze.
I proszę, zapisz
Strażnik na blok celny już.
Nie przerywaj mu! I po prostu odzwoń, jeśli możesz. Proszę panowie.
Proszę zadzwoń, Suzii.
Co ty?
To co, siadamy?
Ładny samochód.
Pokaż, jak to jeździ.
Gdzie jedziemy?
Nie, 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 Steve, nie! Steve, nie, ty nie! Steve, nie!
On jest pijany, kurwa.
Witam.
E, dzień dobry.
Proszę wsiadać.
Dziękuję bardzo. Na więzienie poproszę.
Na więzienie. O.
Tak, zgadza się.
Ej, kurwa, stary.
Siema, Joseph.
O, siema, to ty, Artur.
Dobra, ja... ja
A, jest Joseph, jest Artur, a kto mnie zawiezie w końcu?
Ja, ja.
No dobra, gramy trzy po trzy, co? Ej, Wracaj tu.
Żadne trzy po trzy, ja jadę.
Wracaj tu.
Co?
Za chwilę wylecimy.
Uważaj!
Dobrze.
Suzii, oni tutaj gotują
Co? Co robią?
Gotują jajca!
Ale ja nie mam!
Ale ja mam!
Jajowody też gotują.
Co się dzieje?
Starych jajek się nie gotuje, panie naczelniku, wszystko będzie dobrze!
Będą tego.
Słuchaj, ty nie jesteś przypadkiem gdzieś tam wyżej postawiona w pierdlu, w kiciu?
Nie, zwolnili mnie kilka dni temu. Byłam sierżantem.
Zwolnili, bo co, bo lachy nie naczelnikowi nie robiłaś? Co jest grane? Dlaczego cię zwolnili, he?
Nie, jego lacha była zajęta przez twoje usta. Kurwa, to ja tutaj spałam przez dwa dni i martwiłam się, co ci się stało, a ty sobie teraz popylasz w czapce pieprzonego Mikołaja?
Tak jakby... Mm, nie mogę z tobą rozmawiać.
Bo?
Bo mi nie pozwalają.
Kto ci kurwa nie pozwala?
Mama.
To się z mamą pierdol.
Oczywiście możemy, zapraszam.
Dzięki, Otto, ja dzwoniłam już do wszystkich, ty byłeś ostatnią osobą na liście.
O, dzięki.
Spoko.
To chyba się... Proszę podać z powrotem. Pro... Proszę z powrotem. Pani Suzii!
Nie wkurwiaj mnie, Otto, już wystarczająco zrobiłem.
Z powrotem.
O, Suzii River, chciałbym żyć z tobą na zawsze. Nocą śpiewasz z tobą piosenki na barze. Suzii River, chciałbym żyć z tobą na zawsze. Ja. Suzii, byłaś piękna, jak cię spotkałem.
Jak to byłam? Halo, już nie?
Jak się siedziałem, to prawie się rozjebałem. Suzii, pokaż mi swoją siłę.
To było piękne.
Brawo!
O cipce najlepiej!
Wszyscy brawi.
Tak jest.
Tam jest zazdrosny, tak?
Okej.
S M S. Jarosław?
Halo, kto mówi?
No, kurwa, dzwoń. Suzy Rivers.
Eee, serwus, Suzii.
Spokojnie.
Pan też ma robaka?
O, kurwa, ja pierdolę. Robi się nieźle.
Niech się pan cieszy, że nie poznał reszty towarzystwa.
Dobry typ! A czy pana robak ma już oczy?
Jedno, które pluje.
To tak jak twoje, Niuniu.
Alice.
Tak?
Nie wiem, kurwa, chyba nie chcę tego słyszeć.
Czy pana pluje takim toksycznym
Też bym nie chciał, proszę mi wierzyć.
Nie chcę tego słyszeć, bla, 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 bla.
czymś?
Nie tutaj, człowieku.
Przez przypadek, kurwa.
Ale to było ładne, ale to było ładne, moi drodzy. Nie wiem, jak się wypływa, nie mam zielonego pojęcia, jak się wypływa, jak się wypływa. Jak się wypływa!
Dobra, dobra, jest, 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 dobrze, dobrze, dobrze.
Jak się kurwa S, S.
Dawaj po ten, po motoru.
Jak się wypływa!
Wariatka, jeszcze tego brakowało, kurwa.
Shit, dobra. Jeszcze muzyka z Titanica! Kurwa, nie mogę! Nie mogę!
Suzii, gdzie ona jest? No nie, że ona się utopiła, bo to...
A, przepraszam najmocniej.
Ja nie ma za co.
Jestem w ciąży, wpadłeś na mnie. Zaopiekuj się tym dzieckiem, ty chamie. Kochaj mnie! Nie? E, przepraszam najmocniej.
Pani ten sutek.
No, no dobrze.
Także proszę się nie bać igieł, tak? Jak będzie pani robiło się słabo, jakieś mroczki przed oczami, bądź zawroty głowy, orgazm, to proszę informować, dobrze?
Już mi się kurwa robi. Tak.
No, jest pani psychologiem, to pewnie zdaje sobie pani sprawę, że również kobiety doznają orgazmu, jeśli chodzi o igły, dotyk igieł, tak?
Naturalnie.
I nakłuwanie ciała.
Akurat to nie jest mój trigger.
Nie wnikam, nie wnikam.
Ale na pewno pan usłyszy.
Ale w dniu dzisiejszym ten orgazm, czy jak? Bo nie rozumiem.
Proszę, jeżeli coś będzie nie tak.
Pani powiedziała, że... Aha, rozumiem. Myślałem, że pani nawiązuje dalej do orgazmu.
Nie wiem, czy to jest bezpieczne.
Nie jest.
No to może powinien pan zwolnić nieco.
A, ja nie wiem jak.
B W za trzy, dwa, jeden, no. A z naszym szczęściem to jeszcze zabijemy, kurwa, komuś rodzinę. Panie naczelniku!
Co to kurwa za wiedźma?
Co ty powiedziałeś?
Ja stąd spierdalam.
Alice.
No zostaw mnie. Zostaw mnie, kurwa.
Szczerze mówiąc, jak się zdenerwuję.
Zostaw mnie. To, to się leczy. To się leczy. To się leczy. Zostaw mnie. Ratunku.
Nie.
To się leczy. Weźcie mu jakiś... To się leczy.
Myszki mamy w szpitalu.
Nie.
Spokojnie.
Weźcie ją, weźcie ją. Przywiążcie ją pasami, pasami ją przywiążcie.
Ty, bo ja jedę po kanapki, nie?
Dobra, dobra.
Pani jest śpiewaczką, pani jest lekarzem i jest
Ja się, ja się boję. To jest ta, to jest ta piosenka z horroru.
do spraw Lubi pani noże?
No,
W sumie pani ma nóż przy sobie jednego.
To chyba nie jest oddział zamknięty.
Dziękuję panu bardzo. A dzieciu. Postrzeli mnie w sutka, wiesz? Wiesz jak to jest? Nie wiesz, nie?
Oddychać lepiej. Dobra.
E, mogę, mogę mieć takie pytanie, e, prośbę zarazem.
Proszę.
Bo ja się nie mogę skupić, jak e, tak kobieta jedzie, czy mogłaby pani nogę za nogę założyć?
Sushi River, chciałbym żyć z tobą na zawsze.